Rozumiem. Ale podobnych spraw mamy tysiące. I nie sposób wszystkiego załatwić. Zresztą brak mi niektórych danych.
Tak, rozumiem. Dane się znajdą. Ale przepraszam panią bardzo, widzę tu dwa banknoty 1000-złotowe. Pani szanowna tak zostawia pieniądze, mogą zginąć, niechże pani schowa.
Dwa banknoty?
Tak, dwa banknoty, a panią to dziwi?
Zdawało mi się, że leżały trzy.
Racja, tak jest. Leżały trzy, oto jest, przepraszam, jest trzeci, służę pani.
Dziękuję bardzo. Wracając do sprawy, oczywiście dołożę starań, ale niestety nic pewnego nie da się powiedzieć.
Proszę pani, leżały cztery banknoty, właśnie znalazłam czwarty. Oto służę.
Dziękuję bardzo. To sprawę upraszcza. Otrzyma pani przychylną odpowiedź po pewnym czasie.
Dziękuję bardzo. Aha. Czy nie można by sprawy jeszcze bardziej uprościć? Mnie strasznie zależy na czasie.
O ile się da, o tyle się zrobi.
Tak, ale czy się da?
No to już nie zależy ode mnie. Sama pani rozumie.
Tak. Proszę pani, wchodząc tutaj spostrzegłam na progu 500 złotych, które szanowna pani zapewne zgubiła.
Zgubiłam 1500.
1500, tak, pani, <laughs> słusznie. 1500, proszę bardzo, oto są.
Dziękuję bardzo.
Zatem mogę liczyć.
Tak, o ile oczywiście i mnie da pani sposobność jeszcze do liczenia. Tam zdaje się leży jeszcze 1000 złotych.
Świnia. Nie, tam leży już tylko 500 złotych. Oto są i uprzedzam panią, że tam już nic więcej nie leży. Zatem sprawa załatwiona.
Tak. Czy odpowiedź pani przesłać, czy pani sama wstąpi?
Pani będzie łaskawa przesłać mój adres.
Tak.
Ministerstwo Widoków na Przyszłość, Wydział 14, Departament 3. Drugie drzwi na prawo, moje nazwisko Przyszczypkiewiczowa.
To pani jest kierownik Przyszczypkiewiczowa?
Tak. Panią to dziwi?
Och, właśnie miałam się udać do pani w pewnej sprawie.
O cóż chodzi? Proszę.
Dziękuję bardzo. Mój syn powrócił właśnie i stara się o posadę w pani biurze.
Ale widzi pani, starający się o posadę jest tysiące.
Rozumiem, ale są jednakże tacy, którzy zasługują na zaufanie. Pani kierownik, teraz sobie uświadomiłam, że te banknoty 1000-złotowe właściwie nie należą do mnie, należą do pani. Służę.
Dziękuję.
Służę.
Tak. Co się tyczy posady, to syn pani mógłby ją ewentualnie otrzymać, gdyby nie to, że naczelnik Kołtuński usilnie proteguje kogoś innego.
Teraz sobie przypomniałam, że te pieniądze, które pani znalazła na progu, też właściwie nie są moje, należą do pani.
<laughs> Z naczelnikiem Kołtuńskim i jego protegowanym damy sobie jakoś radę.
A więc sprawa da się załatwić.
Tak, o ile się da. O tyle się zrobi.
Ale czy się zrobi, jak się da?
O niech no się tylko da, to już się zrobi.
Zatem mogę liczyć.
Tak, o ile ja będę jeszcze liczyła. Tam zdaje się leży 1500 złotych.
Tam leży 500 złotych.
Pani się myli. Tam musi leżeć 1500.
Świnia. Oto są rzeczywiście. Służę.
Dziękuję.
Zatem załatwione?
Załatwione.
Mój syn?
Ma posadę. A moja sprawa?
No dziś pani otrzyma papier.
<laughs> No widzi pani, wszystko w porządku. A wymyślają nam, że bierzemy łapówki. Czy ja wzięłam od pani łapówkę?
Broń Boże, a ja?
Też nie.
<laughs> A zatem jesteśmy czyste jak kryształ.
Jak dwa kryształy.